Dzień dobry, witam serdecznie 5 lipca 2022 w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. Dzisiaj o pomieszaniu zmysłów. Dlaczego taki temat? Otóż zmysłów mamy 5. Wzrokowy, słuchowy, dotykowy, węchowy i smakowy. Ale czy na pewno? Mówi się jeszcze o intuicji. Ale czy to wszystko? Człowiek odkrywa obecnie swoje możliwości, swoje nieograniczone możliwości. I zanim odkryjemy to do końca, mamy teraz fazę pomieszania zmysłów. Pomieszanie zmysłów w tym przypadku oznacza, że budzą się w nas nowe zmysły po prostu, których jeszcze nie możemy nazwać, nie potrafimy nazwać, nie jesteśmy w stanie nazwać, bo znamy je tylko z innych wymiarów. A pamięć innych wymiarów w nas praktycznie zanikła. Teraz jesteśmy w fazie budzenia się i równocześnie dociera do nas, że odczuwamy inaczej. Właśnie odczuwamy, bo to nie jest raczej nic związanego ze smakiem, dotykiem, naszymi starymi zmysłami. Prędzej możemy coś słyszeć, coś widzieć i coś odczuwać inaczej. Niewątpliwie rzeczywistości nakładają się na siebie. Bardzo różne rzeczywistości. Ludzie są świadomi przeskakiwania do różnych rzeczywistości, co powoduje ich pomieszanie. Nazwałam to pomieszaniem zmysłów. Zmieszanie, niepewność, lęk, a nawet poczucie, że mogą wariować, czytaj, tracić zmysły.
Zwracają się do mnie istoty i nie jest ich wcale tak mało, dosyć sporo, zaskakująco sporo, z pytaniem, czy to jest normalne, co się z nimi dzieje. I tu opisują różne sytuacje, które rzeczywiście z punktu widzenia trójwymiaru normalne nie są, ale z punktu widzenia wielomiaru jak najbardziej tak. I pierwsza platforma transformacji, przekaz, który odebrałam w 2015 roku na temat zmian w człowieku i zmian na świecie, mówi: transformacja lęku w brak ograniczenia. Jeżeli nasze zmysły nas ograniczają, a teraz budzą się w nas kolejne zmysły, i jeżeli będziemy się tego bać, to nie pozwolimy na rozwój. To jest ograniczenie, lęk. Więc istoty, które na przykład piszą do mnie, dzwonią do mnie, wiedząc, że zajmuję się takimi właśnie między innymi sprawami, niech się nie obawiają. Nie bójcie się. To jest pierwsze przykazanie, powiedziałabym. Pierwsza platforma transformacji człowieka. Nie bój się niczego. Nie bój się też pomieszania swoich zmysłów i wrażenia, że jesteś w innej rzeczywistości niż do tej pory, a rzeczywistość może być totalnie inna. Totalnie. I nie bój się. Jesteś w dobrym miejscu, najlepszym, jakie mogłeś, mogłaś sobie wykreować. To jest właśnie ta zmiana. I wiąże się z pomieszaniem zmysłów. Ale w tym przypadku cieszmy się, bo patrzymy z innego paradygmatu. Patrzymy z szerszego paradygmatu. Patrzymy z paradygmatu, w którym już byliśmy i równocześnie będziemy. Dopiero będziemy. Sama przeżyłam podobną sytuację, to znaczy podobną. Przeżyłam sytuację, wydawałoby się taką irracjonalną wczoraj, kiedy ktoś mi udowadniał, że pewna znana osoba światowej sławy nie żyje od kilku lat. I przecież wszyscy o tym wiedzą, a ja nie wiedziałam. Ja mówię, ale jak to? Przecież ja ją widzę, przecież ona występuje, bo to miał być piosenkarz. Nie, nie, już było mnóstwo rzeczy w internecie, znaczy informacji w internecie, że nie żyje i opisano mi dokładnie sytuację, w jakiej zginął. W pewnym momencie poczułam się, ale to był ułamek sekundy, jakbym rzeczywiście przeskoczyła na inną linię czasu. Doświadczyłam tego, bo wcześniej pocieszałam kogoś, kto opowiadał coś o przyszytym guziku do płaszcza. Po czym go nie było, ani guzika, Płaszcz pewnie był, ale bez guzika. A ta istota pamiętała doskonale, że przyszyła ten guzik. I poczuła dotknięcie nieznanego. Pomieszało jej się. Gdzie jest? Opisywała jeszcze inne sytuacje. Ludziom oprócz pomieszania zmysłów dzieją się obecnie różne inne rzeczy. Wrażenie osuwania się albo wrażenie gdzieś, tak? Do jakiejś rzeczywistości, z której nie ma wyjścia. Albo wręcz przeciwnie, wrażenie lewitowania, wrażenie latania, wrażenie bycia w niebycie. I to jest okej. To właśnie jest też pomieszanie. To jest nowy świat, którego jeszcze nie znamy, którego nie pamiętamy. W sumie znamy go, ale nie pamiętamy. Niemniej jednak nasza intencja nas prowadzi. My chcieliśmy być w tym nowym i to nowe się nakłada. Zmysły się mieszają. Nie bójmy się i pozwólmy na to. To będzie jakiś czas trwało. Nie tylko to. Patrzymy z punktu widzenia światła, bo tylko połączenie ze źródłem poprzez nasze serce, <clears throat> uczucia, <clears throat> przepraszam, miłość zaprowadzi nas tam, dokąd chcemy dojść. Albo już jesteśmy. I tym chciałabym dzisiejsze spotkanie z Wami zakończyć. Pamiętaj, powracaj w takich sytuacjach do serca. I tylko tam. Mówię to w każdym odcinku Wiadomości z kwantowej rzeczywistości. No prawie w każdym. Bo wydawałoby się, że wszyscy już wiedzą i wszyscy mają tę wiedzę. Ale kiedy przychodzi dotknięcie nieznanego, a zmysły się mieszają, zapominamy o tym jedynym źródle oparcia. Serce ma połączenie ze źródłem. Wszystko w sumie ma, ale przez serce czujemy je najmocniej. Róbmy to. Wycofujmy się z rzeczywistości zewnętrznych, ale również, jeżeli macie, znacie różne inne narzędzia, czy transformacji, czy powrotu do swojej mocy, jeżeli czujecie się niepewnie, wykorzystujcie je, to jest ten czas. Na warsztatach Instytutu Świadomości Kwantowej przekazywałam wiele informacji na temat różnych narzędzi kwantowych, transformacji. Jeżeli nie czujesz się pewnie, zapraszam na sesję online. Niemniej jednak W potencjale masz też własną transformację bez pomocy z zewnątrz. Pamiętaj o tym. Pamiętaj. Masz tę moc. I nie bój się nowych zmysłów, które pojawiają się w twojej przestrzeni, w twojej mocy. To właśnie jest to. Pozdrawiam.